Witam wszystkich w trzydziestej drugiej części Let's Play Risen. E, przypominam, że ostatnio mieliśmy, e, mieliśmy się udać e, do tego grobu. Niestety zrobiłem skok z świątyni i się zabiłem. E, dotarcie tutaj było dosyć trudne, bo trzeba było się mianowicie zeskoczyć z góry, bo tutaj nie ma ogólnie takiej drogi, nie? Niby nie ma, ale jest stół taki dziwny. Kula lewitacji. I troszkę jeszcze nie wiem, jak to działa, ale to zaraz sprawdzimy.
Another tomb. A little more for me.
Spokojnie. Zobaczymy na razie, co jest tutaj. To jest chyba nasz czwarty grobowiec, tak? Czwarty na pewno. Więc spokojnie zobaczymy, co tutaj jest. I się udamy do piątego. Chyba zakończymy dzisiaj te grobowce. Swoją drogą fajne zadanie, naprawdę spoko. Ciekawi mnie tylko, czy na przykład wcześniej mógłbym wykopywać te skrzynie. Na przykład tak przez przypadek. Ciekawe, czy to było możliwe. Hmm, jeśli tak, to super. Ciekawe. Dobrze, pokaż, co tam masz w środku, kotku. dwieście pięćdziesiąt. No powiem ci, że nieciekawe. Tutaj były wyjątkowo nieciekawe rzeczy. Troszkę mnie zawiodłaś. Zakopałem w grobach sześć kufrów, ale tylko jeden z nich są cenne rzeczy. Z nich najcięższe. Hmm. Ciekawe. Eee, co to jest? No, to warto sobie przeczytać. Okej. I został nam tylko jeden tutaj. On mówił sześć kufrów, a tu jest pięć. Dobrze, chodźmy na tą wysepkę. Cholercia, na tej wysepce coś mi się wydaje, że nie idzie za fajnie. E, to się uruchomi jakaś dźwignia, tak? No bez jaj, nie mówcie mi, że... No fuck yeah. Lata, moż kurwa. E, czy chcę? Nie, nie chcę w górę, chcę sobie tak zjechać w dół. Nawet jakbyście pozwolili, bym sobie pieprznął po tej skale. Wyrobię się? Wyrobię się, dzięki. Kurde, zajebiście. Oj, tylko F P S nie nadążają, ale to spoko. Nie no, świetna sprawa. A jeszcze chyba pójdziemy do tego Sebastiana yy, i powiem mu o tym krysztale przy okazji, jak będziemy tu w okolicy. Bo w sumie co nam szkodzi? Nie. No też tak myślę. E, no, w sumie to na długo starcza. Oj.
A no dupa. Fuck, już się zjebało, kurde. No wchodź na to. I lecimy do tego Seby. Zameldujemy mu o tym. I potem polecimy tam. Chyba nawet nie będę ciął tego. Pójdę sobie na tym przyspieszeniu sobie polecę. Mianowicie, że mam nadzieję, że się nie spieprzę znowu w jakąś przepaść. Albo w jakieś inne gówno. Siemano Stan. Co tam u ciebie słychać? No, w porządku, dobrze. Dzięki. Widzę, że F P S mają dzisiaj ciężki dzień. No ja wiem, że się wczytuje obszar, ale już tyle razy tu byliśmy, no. Come on. Oczywiście mam nadzieję, że ma coś ciekawego do powiedzenia ten cały Seba. Typowy Seba. <laughs> Tak. Kurwa, Seba, to jest Seweryn, ja pierdolę, ale zjebałem. O, a nie, to pochodnia. Dobra, Seweryn. Eee, no właśnie.
You're in luck. I found your crystal disc.
That's perfect. The gnomes have it?
Tak jest.
You were right. The gnomes really did have a leader.
You mean the Geiger really?
Not anymore. He's dead.
I'm going to have to pay more attention to campfire tales in the future.
Oczywiście, ej, no koleś, nie pchaj się tu.
Thanks. I hope this... Take this as thanks, and may the holy flame watch over us.
Dobra.
Too risky.
Zajebiście. Ma, mamy ten dysk cały czas, tak? Eee, złoty kryształ. Tak, mamy go. Dobra. Szybkość. No to lecimy sobie tam. Eee, do tego, tego całego piątego grobowca. Ciekawi mnie, co tam będzie. Cholercia, na tej wyspie mm, coś mam złe przeczucie, że tam chyba będą e, szkielety i inne istoty, które już powinny dawno nie żyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo ta wysepka strasznie podejrzana jest. Ha, no dobrze, zobaczymy tam. W sumie jeszcze sporo nie wiemy o tej wyspie, a już trochę gramy w tego Risena. I przy okazji może coś znajdziemy z tym questem. Pamiętacie tego jednego syna, który miał te koszmary? Właśnie, może tam się to wyjaśni. Chociaż szczerze mówiąc to wątpię. Chociaż może, nie wiem. Kurde, ten czar powinien być dłuższy i to o wiele dłuższy. No. Z dwa razy tyle. To by było zajebiście. O Jezu, dziki. Jezu, ile tych dzików. A w sumie to nie mam ochoty na was. Nie, nie, nie. Nie chcę was. O. Nie zgadnę, będziesz e, od tego Romanowa, tak? Erikson.
They say piss always runs Downhill. That why you keep coming back here? You thought about going to the small island? At least that would take you away from here.
Może tak, ale o co ci chodzi? Ej, kogo ja widzę?
Look who back for another beating.
Cocky bastard, huh?
Co tu robisz?
Captain Romanov wants me to make sure that nothing happens to you. Leastwise, nothing while you're looking for... And we do what Romanov says. That means me and...
Więc masz nade mną czuwać, tak? Skąd?
How did you know I'd be coming here?
Romanov knows where everyone on this island is. Can't hide anything. You're looking for something belongs to a pirate.
No a to skąd wiecie, że to jest tam?
Island's protected by water, isn't
Someone as dense as you can work that out. It doesn't seem like a very good place to hide something.
No świetnie.
it? I'm telling you, you'll find what you're looking for there.
Ej, tak jest.
We'll see.
Mhm.
So you're watching. I feel a lot.
Just find the next. Everybody.
That's.
What the fuck?
Dobra. Ej, Erikson, ty durniu. Wziąłbym z ciebie na tą wysepkę, to może byś zginął, ale niestety gra mi na to nie pozwala. Oczywiście mam nadzieję, że tu mogę normalnie przejść i nie zginę, jak wejdę w głębszą wodę, co? Nie, tutaj są jakieś podejrzane płcizny. Tak. No i dobrze, nawet szybko poszło, znaczy szybko poszło jeszcze. Poczekajcie, ja tu chyba byłem. Tak mi się wydaje. Znaczy na początku tej wyspy. Tak, na tym wybrzeżu, tam wyżej nie wchodziłem, ale tutaj byłem. Pamiętam, że coś chyba tutaj ryczało takiego złowrogiego. Roślina many. Proszę, F P S, autozapis jagody, nie. Ciebie tak. Jakieś sępy morskie, słyszę. I widzę skorpiona. No, come on. No, no, no. Proszę, proszę, dawaj, dawaj. Kolejny sępik. Dobra. I weź to. Tam jest, kurde... Hmm, tu jest jakaś dziura. Tam jest cholera skorpion. A jeszcze z nim nie walczyliśmy. I troszkę powiem wam, że się cykam. Bo nie bardzo wiem, ile on może wytrzymać. O cholera, może wytrzymać i to całkiem sporo. <laughs> Zajebiście. Oj! Strasznie niedobry z ciebie skorpionek, a nie.
Nie jest taki ciężki. Oj, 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 oj. O kurwa. Fuck, ale on jest do pokonania. No w dupę węża. Kurde. Zjebałem. Tak, i teraz się będzie wczytać pół godziny. Zajebiście. Ha. Muszę uważać na ten jego kolec cholerny. Mhm. Ale w sumie jak mu zadałem kryta, to mu galancie weszło. Czyli on jest do pokonania. Czyli już się nie ukryjesz. Ej no, ej no, ty kurwo! O! O, shit. Tak jest, tak jest, tak jest. Widzieliście co za... A idzie tutaj. No do... Aj, się cofa. Się jebany cofa. Aj, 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 aj. Dobrze. Ej, no nie mówcie mi, że nic nie mogę z niego wziąć. A nie mogę. Ej, hmm. Cholera. O, powiem wam, że dosyć dziwny przeciwnik. Nie jest wytrzymały, ale ma zadaje spore obrażenia. O, ciebie wezmę. Łyknę sobie. Teraz pytanie tylko... Hmm, jeszcze jakbym wiedział. Tak, tylko nie... Nie mówcie mi... Nie, to jest... To jest w tą stronę gdzieś. No to świetnie, nie mówcie mi, że tego tutaj nie ma. No... Zajebiście, powiem wam, że... Nie, to jest, to jest tutaj, no to... Ja tam kurwa wchodzę, ginę od tego skorpiona, a ten gruby jest po prostu tutaj. Zajebiście. Żebym prosił tylko o quick save'a. No i dziękuję.
A little more for me.
Ostatni grób, nareszcie, Boże. Coś tutaj jest, no z pewnością. Mam nadzieję, że nie kolejna wskazówka naszego kochanego pirata. Jak w ogóle nazywał się ten pirat? Stalow-, Stalowobrody? Nie wiem, coś takiego. Eee, no dobra, wyszarpuj ten kuferek.
Tak. Co jest w środku? Tak jest! Stalowobrody, no. Zajebiście. Zadanie wykonane. Szkoda, że nic z niego nie wynika. Eee, Ula był ostatni z nich. Ostatnio musiał sześć kupić to jeden dla skarbu. Co to jest? Znalazł gatunku, pokaż mi kogoś, e, kto nigdy nie popełnił. Kurde. A to nie jest czasami ten quest z tymi koszmarami? Ale skąd ja mam? Czyżbym ja już go zabił kiedyś? Hmm, bardzo, bardzo ciekawe. Cholera, mam nadzieję, że tutaj gdzieś dojdę, tak? Ehm, no i mamy problem, no bo co teraz? Mianowicie... Nie bardzo... Oj, no come on. Okej, dobra, wychodzimy z tej wysepki. Czyli tutaj w sumie nie ma nic ciekawego. No trudno. Aj, trzeba będzie wrócić do tej Patty i chyba jej to zameldować. Tak mnie się zdaje. I chyba tak zrobimy. Więc cóż, zobaczymy się za chwileczkę. Okej, jesteśmy na miejscu. I coś mnie tutaj bardzo zdziwiło. Mianowicie tutaj Patty nie ma, tylko jest chyba ten cholerny Erikson. I to mi się coraz mniej podoba, ty. R... Ronoga, o ciebie chyba nie znam.
Hey, if you want to see Patty again, there'll be no funny business, got it?
Funny business.
Romanov wants to see you. He's waiting on the west coast. Come with me.
No... No, co zrobiliście z Patty?
I don't do that. Follow me, or... Good.
No dobra.
Just...
Right.
O kurde. Oj, Romek, zaczynasz mnie wkurzać. Chyba będę musiał z tobą poważnie pogadać. Ej, mówią na zachodnim wybrzeżu, no ciekawe. Mam nadzieję, że nie jest to gdzieś zajebiście daleko. Zachodnie wybrzeże to... Nie no, czyżby tutaj było? Nie gadaj. Nie może być tutaj? Hmm.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Ej, no ciekawy odcinek. Nie powiem. Porwanie Patty, no ładnie się zaczyna. Ładnie się zaczyna. Jesteśmy już w połowie to zaczynaniu. Hmm. No nie, i teraz pewnie będę musiał za darmo pracować dla e, Romanowa, bo inaczej skrzywdzi Patty. No co za... Hmm. Naprawdę typek. Chyba że wykręcimy i zrobimy z niego wała, a Patty odbijemy, a jemu łeb obetniemy. To też jest rozwiązanie. No, no, tam są dalej szkielety, no skoro chcesz, no to... No wiesz, nie ma stresu, nie? Spoko. Dobrze, że nawet nie czyściłem tam.
Here you are. I'll leave you to it.
Yeah, you won't want to be sticking around.
Romanov is waiting at the northwest, at the end of the west coast. You follow this path through the ruins and you'll find him.
Zajebiście. Świetnie.
Anything's happened to her, I'll find you.
Hey, I'm the messenger boy. Try it with Romanov, but only if you want you and the girl washed.
Zajebiście, no. Wiedziałem, że nie będę musiał zabijać tych szkieletów sam. Dobra, chodźcie. Pojedynczo, pojedynczo, proszę. No bo w grupce to, wiesz... Kurde, oni naprawdę świetnie się blokują. O, no. O, zardzewiały długi miecz, z przyjemnością. O, widzę, że sporo miksturek masz. Jak na umarlaka. Całkiem, całkiem. Dobra, kończ to. O, no proszę, naprawdę sporo mikstur. Kolejne trzy? E, no. A, ty chodź, chodź, chodź. Widzę, że tam jeszcze dwóch jest, tak? Nie, czy jeden tylko? A, wojownik. Dobra. Idzie kolejny jakiś giguś. Chodź tutaj, chodź. Nie. Oj. O! To było bardzo niemiłe. Co ty tam miałeś w rące za jakąś buławę? Widzieliście, jak mnie rozjebał typek? No co za frajer. To było naprawdę przegięcie. Kurde. Ho, ho, ho. Dobrze, zrozumiałem nauczkę, ale teraz proszę cię, wczytaj mi szybciej. No Risenie, strasznie długo się wczytujesz. O, widzę, że mnie posłuchał. Dzięki. Chodź. Chodź, tak, ty. I bez swojego kumpla.
Wolałbym, żebyś przyszedł sam. No chodź, no nie ociągaj się. Kurwa, jak sobie idzie, no. Chodź, szybciej rusz tą dupę. Jezu, jak ty męczysz. O, tam jeszcze jeden jest. O, kurwa. Dobra. Mhm. To już nie miał miksturek, szkoda. Dobra, bierzemy tego. Właśnie to on był taki cholerny. A, świetnie. Widzę, że teraz żaden się nie ruszy, tak? Ale nie chcę was wszystkich pulnąć, cholera. Wiedziałem. Nie, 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 nie. Bierz to i chodź tu. Widzę, że tam ci się nie rozmyślą, tak? Chociaż, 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 nie, nie, nie. A, świetnie, że jesteś. Wiedziałem, że mi się na coś kiedyś przydasz. Wiedziałem. Dobra. Spoko, spoko. Co ty tutaj miałeś, szkielet? Rozbijać czerepów. Czy to jest takie mocne? No nie wydaje mi się. Przynajmniej z tego, co pamiętam. No, ona siła obrażenia dwadzieścia nie jest takie mocne, a rozjebał mnie tym szybciutko. Bardzo ciekawe. Dobra, został nam chyba jeszcze tylko jeden. Kurde, ciekawią mnie te ruiny. Widzę, że tu... A, nie, jeszcze tam jest. Dobrze, ale tamtego sobie zostawimy na kiedy indziej. No, nie opieraj się, no bo i tak zginiesz, no po co ci to? Jezu, jak ja nie lubię, jak one się tak blokują. No patrzy, nawet silny atak przetrzymuje? No. Oj. Tam już kolejny, dobra, i ciebie też możemy załatwić. No. Dobra. Dobra, myślę, że na dzisiaj to tyle. Ja sobie przeszukam te ruiny i pozabijam resztę szkieletów, no bo w sumie tu nie ma nic zbytnio ciekawego. Chyba tak zrobię. Albo tak nie zrobię, nie wiem, coś tu ogarnę, pomyślę troszkę nad tym. No, a na dzisiaj to tyle, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!